Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Rozgon, a to jest kolejny odcinek z Cry of Fear. E, tak, trzeci odcinek. Jak pamiętacie, ostatnim razem znaleźliśmy się właśnie w tym apartamencie. Jeżeli nie oglądałeś, nie wiesz, o co chodzi w tej grze, cofnij się dwa odcinki do tyłu, a zobaczysz. Co? Co to jest? Co to jest? Giń! Giń! Co to jest? Co to ma być? Ja pierdolę. Masakra jakaś. Nie no, gra zaczyna się na serio robić jakaś chora. Dzieci, które zabijają. To nic nie ma, dobra. O, tu mamy jakieś przejście. Czwarte piętro. No dobra, no to jak na czwarte piętro, to na czwarte piętro, jak mówią. Nic nie możemy, nie, nie możemy wejść. A tam wyżej co jest? Możemy sobie dać w żyłę od razu. Eee... Czasami to trzeba przyjebać w żyłę w grze. Oczywiście nie w życiu realnym. Nie ćpajcie. Narkotyki są złe. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Nie możemy wejść na czwarte piętro. No to musimy niżej zejść, tak? O. Otóż to. Otóż to. Dobra. Jesteśmy na drugim piętrze. Co, co, co to było? To był Paweł? Paweł! Co? I znowu to dziecko. No dawaj, no dawaj, chodź. Chodź. Weź, zaraz zginę przez siebie. No. A ta kosa jest słaba. Dobra, nie będę się przejmować tym czymś. Po prostu pójdźmy dalej, pójdźmy znaczy do końca. Oj, oj, oj. Halo? Kto tam płacze? Ziomek! Słyszysz? Otwórz mi drzwi, bo ja nie mogę wejść. A tu? O, tu mogę wejść, to to. Czyżby znowu coś... Tu nie mogę wejść. Tu mamy toaletę. Tu jakąś notatkę mamy, której nie będziemy czytać, bo mi się nie chce. Mm, o. O, mamy klucz i mamy strzykawkę, dobra.
Tu w ogóle jakieś ciało czegoś. Co to jest? Kto to pokój ten prowadził, nie? Oj! O! Jakieś kroki słyszę. Dobra, na hardcora. Jestem hardcorem! Zamknięte. O, ktoś otworzył. Co? Co to jest? To jest jakieś... To jest psychiczne, nie? Masakra. Ale gierka się robi bardzo ciekawa, powiem wam. To jest ten kluczyk chyba do tego ziomka. Eee, no. Tak. Dobra, mam, dobra, lecimy. Zobaczymy, co tam nas czeka. Pokój. Tu zamknięte. Uff, <laughs> a się wystraszyłem. To, to chore, te gówno jedno jebane. O Jezusie. Nie możemy nic zrobić. Tu też nie. Paweł, siema. Paweł nas zaskoczył. A Paweł to takie... Takie coś... Paweł to jest przyjemniaczek taki. Ale tak... To może ojciec tych dzieci jest. Nie wiem. Eee, co tu mamy? Tu nic nie mamy. Tu wejść nie możemy. Jezusie, znowu to dziecko, weź giń, człowieku. Piękne. Zobaczcie, jak to cudowne jest. Nie wiem. Oj. Ściana się... Ścianę ktoś wywalił. Dobra, no to lecimy, zobaczymy, co tam. E, życie nam... Do... Już, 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 spokojnie, ziomek, już, już. Łap. Widzicie, jak wzdychnął? Dobra, co tu mamy? Magazynek. <gasps> Patrzcie! Tam coś jest. Ciało. Masakra. Ciało czyjeś. Ale będziemy mieli broń. Będziemy mieli broń. Dobra. Mamy Glocka. Coś tu jeszcze jest? Nie. Dobra, mogę wyjść. Zobaczymy, czy do tamtych drzwi pasuje. Chyba nie. Ale czekajcie. O, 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 mamy przejście. Co?
Co to jest? Masakra jakaś. To jak kosmici wygląda. To się zaczyna robić chore. Nie, znaczy pójdziemy do góry, nie wiem gdzie iść. O! Tu coś się działo. To jest miejsce zbrodni. Nie wchodzić. Ciekawe, co tam się stało. Nie wiem. Co tu się dzieje? Wyżej. O, w mordę. Nie, no to trzeba już użyć latarki. O Jezus! Ty, ty kuźwo jedna jebana. Giń! Zbugował się w ścianę. Ja nie wiem, to ta gra się robi coraz bardziej schizowa. Co nas tu czeka jeszcze, nie wiem. O, kolejny magazynek. Tu nic nie możemy. Tu już... Aha. Dobra, to będziemy musieli znaleźć kod. Tu już wiemy, o co chodzi, że trzeba poszukać kodu. Daj mi tego Glocka. Yy, muszę sobie go ustawić. Yy, na trójkę. Tak, no, aj, dobra, jeszcze raz. Dobra, mam trochę więcej strzałów teraz. Tu nic nie możemy zdziałać praktycznie. Co on tak? Tak zrobił. Dobra, jeszcze niżej. Jesteśmy nic. No jesteśmy na... na... Ło! O kurwa. No to nas zacznie zaraz. Nie! Nie! Gin. Ja pierdzielę. Czy się spudłowałem? Ja pierdzielę, ale ze mnie kurwa strzelać wyborowo, nie? Dobra, nic nieważne. O, o. Kurde, no i co? No, nie no. Co bym... No wszystko poszło się jebać, no. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Ja pierdolę. Te dźwięki są pojebane. Kurwa, płacz dziecka jakiegoś. Hmm.
O, weszliśmy do windy. Ale masakra, masakra, nie? Gierka się robi coraz bardziej ciekawsza. Zobaczymy, co nas czeka. Nie wiem gdzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Czwarte piętro, tak. Aż się boję tam iść, kuźwa. Dobra. Lecimy. Jest tu coś? Nie. Kolejne notatki jakieś. To nie możemy wy... Uuu, sekretny message. In here. Tu. Gdzie? O, się zaczynam stresować na serio, nie wiem. Masakra.
Oh no.
Co on znalazł?
Did he do this to himself?
Ciało po... Co? Kto to jest? Ksiądz?
There's a key in the bathtub.
Nie. Ale przyjemniaczek taki, nie? Słodziutki. O, o, ktoś tam chyba wszedł. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak wyskoczę, to mi coś wyskoczy na ryj. A może... Nie, to nie było samobójstwo, na pewno. Dobra. Balkon. Uff. Czekaj. Oj, co to jest? Co to jest? Gin! Gin! Szmato ty! Zerżnę cię! Co to było? Mamy ropesy, mamy magazynek. Dwa. Dobra, ziomeczki, moi kochani. Zakończymy w tym miejscu odcinek. Tam musimy się na, na dół spuścić. W sensie nie zwalić sobie konia, tylko po prostu zejść na linię. No i to na tyle by było. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej. A ja się z wami żegnam. Siemanko.